Witam Was serdecznie w kolejnym live i pozdrawiam z Warszawy. Tematem dzisiejszego live'u jest odpowiedź na pytanie dla jednej z internautek pod tytułem: jakie ćwiczenia na ostrogę piętową albo na zapalenie rozcięgna podeszwowego, jak to woli, tak? Więc jeżeli chodzi o ostrogę piętową, to tam w szczegóły nie będę teoretycznie się wdrażał, bo to możecie sobie wyczytać w internecie. W każdym razie, jeżeli ktoś ma ostrogę piętową, to ma nieprawdopodobny ból tutaj na pięcie. Ten ból jest, jak tutaj mamy ten taki łuczek tej pięty, to on jest gdzieś tutaj na tym łuczku. Pokażę, może to będzie lepiej widać. W ten sposób. Czyli ten ból jest tutaj gdzieś na tym łuczku, może być tu, może być tu, może być tu, może być tu, może być. Może być głębiej. W każdym razie gdzieś w tej okolicy jest ból i ten ból, jak tam naciśniecie, to wiecie, to aż się słodko robi, siada się z bólu. No i szczególnie to jest nie takie niefortunne, nieprzyjemne podczas chodzenia, bo podczas chodzenia chodzimy, przetaczamy pięto, to zawsze się tam, wiecie, naciśnie, to tak jakby ktoś na odcisk nadepnął, taki jest potworny ból, <laughs> więc jest to do zrobienia. Teraz skąd się to wszystko bierze? Różne są teorie powstawania ostrogi piętowej. Moja teoria jest prosta i skuteczna, ponieważ ostroga piętowa powstaje w wyniku nadmiernego napięcia spoczynkowego mięśni i te mikro takie napięcia spoczynkowe mięśni plus uszkodzenia, takie mikro uszkodzenia gdzieś tutaj w pięcie, powodują tu to, że powstaje ból. Teraz jeżeli myślimy o ostrodze piętowej, to nie myślimy w kategoriach bólu tutaj, tak? Bo tutaj najczęściej jest myślenie tego typu. Tutaj ból boli w porządku, przykładamy zabieg pod tytułem, który się nazywa ultradźwięki. Ten zabieg ultradźwięki tutaj powoduje, że ten ból się łagodzi. Lepszym rozwiązaniem, takim bardziej dubeltowym, to jest fala uderzeniowa. Przykładamy falę uderzeniową i też tam ból jest jak diabli, ale po tej fali uderzeniowej teoretycznie to wszystko bardzo szybko znika. Ale to jest teoria, u jednych osób znika, u innych osób nie znika, albo jest nawet jeszcze gorzej. Ja mam takich pacjentów, u których to nie znika po zabiegach tej fali uderzeniowej i zabiega, zapomniałem, jak to się nazywa, przypomnij mi się, wiecie, luki już w pamięci są. Także tymi lukami się nie... Ultradźwięki, o, te zabiegi to się ultradźwięki nazywają, czyli ultradźwięki są łagodniejsze, natomiast fala uderzeniowa to jest bardziej taka dubeltowa dawka, także widzicie, nawet i u mnie się różnego rodzaju luki w pamięci dzieją, a tym się nie przejmujemy, idziemy dalej.
No i teraz pytanie, co z tym fantem zrobić? Robimy z tym fantem to, że nie patrzymy punktowo, tylko patrzymy globalnie, od czubka palców aż do kolana. To jest nasz problem. Nie tu, tylko tu. I teraz jeżeli spojrzymy na naszą nogę kompleksowo, no to wtedy mamy szansę zrobić dużo dobrych rzeczy. I teraz robienie tych dużo dobrych rzeczy to jest przede wszystkim rozluźnianie łydki, czyli masaż łydki. Osoby, które mają ostrogę piętową, to ja, jak to się mówi, w ciemno mówię, dam głowę uciąć, że mają napiętą łydkę. Albo od strony wewnętrznej, albo od strony zewnętrznej, albo od środka. Jeżeli tak nie jesteście w stanie tego zrobić, zróbcie sobie tak. Oprzyjcie się o ścianę, tak jak ja tutaj opieram się o ścianę, mam dostęp do łydki i tą łydkę sobie masuję. Mogę to robić ja, może to robić masażysta. Jeżeli ja będę osobiście to robił, to ja sobie poradzę ze wszystkim, bo ja mam dostęp do wszystkiego, ale dużo wygodniej jest, jeżeli to robi masażysta czy fizjoterapeuta, który zajmuje się masażem. Wtedy to wszystko dużo lepiej wychodzi, dużo głębiej można dojść. Kolejna rzecz, którą należy zrobić, to po rozluźnieniu łydki przechodzimy do rozluźnienia Achillesa. Tutaj połączenie Achillesa z piętą. Teraz pamiętamy o tym, że Achilles ładnie tutaj przez piętę przechodzi przez rozcięgno podeszwowe, czyli Achilles i rozcięgno podeszwowe to jest jedna wielka całość. To tak jakbyśmy pojechali na gdzieś tam Mazury czy na jakieś inne pojezierze i próbowali przejść z jednego jeziora na drugie, które jest połączone ze sobą jakimś tam kanałem naturalnym albo sztucznym, tak? I teraz to połączenie to jest właśnie tutaj, a tutaj jest jedno jeziorko, tutaj jest drugie jeziorko, tak? No i teraz to żeśmy rozmasowali, to połączenie też rozmasowujemy, no i trzeba rozmasować tutaj tę część. Oczywiście masujemy miejsce, które nie boli, a nie miejsce bolesne. Masujemy to, co nie boli. No i możemy się wciskać coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, aż ten ból zniknie. Oczywiście nie zawsze to jest za pierwszym razem, czasami się udaje za pierwszym razem, rzadko, bo rzadko się udaje za pierwszym razem. Natomiast najczęściej trzeba troszeczkę się pomęczyć. Czasami jest to tydzień, czasami 2 tygodnie, czasami miesiąc. Ja pamiętam, jak moja żona miała ostrogę piętową, to około miesiąca żeśmy tam z tą ostrogą walczyli i udało się tę ostrogę przezwyciężyć. No i teraz, jeżeli masaż fajnie tutaj rozluźnia, to możemy wykorzystać do masażu zwykłą piłeczkę do tenisa. I tą piłeczką do tenisa też tutaj masujemy. Mało tego, możemy tę piłeczkę rozcierać właśnie podeszwą stopy. Czyli kładziemy sobie piłeczkę na podłogę, ja tutaj na podłodze nie będę pokazywał, bo po prostu musiałbym kamerę przestawiać i tak, ale tu zobaczcie, to jest w pozycji stojącej, tak? Czyli rozcieramy tutaj, rozgniatamy.
Czyli staramy się jeszcze głębiej wejść w to rozcięgno podeszwowe i to rozcięgno podeszwowe rozluźnić. I teraz pamiętajcie o tym, że żaden lek nie będzie silniejszy od właściwej biomechaniki. I teraz tutaj trzeba sobie pomóc właściwą biomechaniką. Właściwa biomechanika to jest odpowiednie obuwie. I teraz najczęściej, jeżeli chodzicie w twardym obuwiu, to to będzie Was niemiłosiernie bolało w czasie tego stanu zapalnego. W związku z tym na czas leczenia tego stanu zapalnego dobrze by było założyć najmiększe obuwie, jakie tylko macie. Do tego jeszcze ze 2-3 skarpety albo 4, żeby tam było mięciutko i macie chodzić tak jak po gąbce, po puchu. I wtedy Was tutaj nie będzie bolało, a jeżeli będzie bolało, to ból bardzo wyraźnie się zmniejszy. I to jest Wasza szansa na poprawę tutaj tego zapalenia, czyli na eliminację tego zapalenia, ponieważ podczas ruchu nie będziecie kaleczyli tego tutaj miejsca, które i tak jeszcze jest uszkodzone. Czyli zobaczcie, moja idea jest prosta. Jeżeli zatniesz się nożem tutaj i chcesz, żeby to zacięcie się ładnie skleiło i szybko się zagoiło, to nie będziesz tego zacięcia rozrywał, wyginając rękę w ten sposób, drapiąc szczoteczką. Jak się zagoi, to możesz robić co chcesz. Natomiast dopóki to się nie zagoi, to chuchasz, dmuchasz, starasz się, żeby rana się nie otwierała. I dokładnie tutaj to zapalenie rozcięgna, taki punktowy ból, traktujemy jako ranę, zwykłą ranę, która jest pod skórą i której nie widać, i staramy się tej rany, prosto mówiąc, nie otwierać, nie niszczyć, pozwolić zadziałać naturalnym mechanizmom samouzdrawiania w naszym organizmie i to fantastycznie działa. Czyli macie proste, jakby to tutaj powiedzieć, działanie. Jeśli chodzi o ćwiczenie, to ćwiczenia są proste, bo to są ćwiczenia na stopę. Ja jeszcze przypomnę, pokażę, czyli chwytamy się za czubki palców, tutaj blokujemy staw skokowy, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Pod kątem prostym na boki, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. I tak kilka razy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. To samo robimy ze stawem skokowym. Góra, dół, góra, dół, rozluźniamy staw skokowy.
Na boki pod kątem prostym, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. I znowu góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. I cały czas obowiązuje żelazna zasada, że ćwiczymy w zakresie bezbólowym, nie wchodźcie w ból. To Was uratuje. Zawsze tam coś tam się wejdzie w ból, ale ból w skali od 1 do 10 to jest 1, w porywach 2, a nie, że wchodzicie na ból 8, 10 i tak dalej, nie wytrzymujecie z bólu. To Wam nic nie da. Najważniejsze w tych ćwiczeniach jest to, żeby staw skokowy był rozluźniony. Czyli tu staw skokowy jest luźny. Ręką sobie tylko pomagacie. Jeżeli chodzi tutaj o palce, staw skokowy jest luźny. I teraz tajemnicą sukcesu jest zwiększenie zakresu ruchu w stawie tutaj w palcach. Zobaczcie. O, to ma być, nie, to coś słabo widać. Może mi się uda Wam to inaczej pokazać, bo tu ma być 90 stopni, tak? Zobaczcie. Może tak będzie lepiej widać. O, tak będzie lepiej widać. O. Ma być 90 stopni. Tu. Widać? Zakres ruchu zgięcia do góry 90 stopni. U większości osób, które mają ostrogę piętową, to ten zakres ruchu jest mniejszy, a osoby, które są potencjalnie zagrożoną ostrogą piętową, to one mają taki maksymalny zakres ruchu. Czyli tam troszeczkę, troszeczkę paluch idzie do góry, czy tutaj całość, jako całość idzie do góry. Potem to wszystko się blokuje i teraz jeżeli weźmiecie normalnie stopę i tutaj przyłożycie rękę, no to będziecie czuli, że jest miękko. Jak weźmiecie tutaj palce do góry, to będzie taka twarda szarama, taka struna kontrabasu. No i tę strunę kontrabasu trzeba po prostu rozluźnić i to jest tajemnica, jeśli chodzi o ostrogę piętową. Tu pamiętamy o jednej rzeczy, że o sukcesie decyduje systematyczność, a nie tu i teraz, pyk, pyk, szybkość, tak? O tym zapomnijcie, jeżeli będziecie systematycznie pracować, to siebie nie uszkodzicie, macie duże szanse na sukces. Jeżeli będziecie pracować szybko tu i teraz, to są szanse takie, wiecie, pół na pół. Albo się uda, albo się nie uda. Jak się uda, to jesteśmy wygrani, jak się nie uda, to nie do końca i potem będziecie szukali różnych takich osób, które Wam będą w stanie pomóc, bo chodzić nie będziecie mogli. I trafiają właśnie do mnie takie osoby, które chodzić nie mogą, mają niesamowite problemy z tą ostrogą piętową, bo ból im nie pozwala chodzić. I buty zmieniają wszystko. Im bardziej to jest rozbujane, tym trudniej to jest potem zlikwidować. To pamiętajcie o tym. To jeszcze raz przypomnę ćwiczenia, żebyście tutaj pamiętali, bo może ktoś się dopiero teraz włączył, tak? Ćwiczenia na ostrogę piętową. Chwytamy tutaj mniej więcej za podbicie stopy i góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Na boki i w koło w jedną stronę, w koło w drugą stronę. I to jest takie działanie lecznicze. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby codziennie w ramach porannego rozruchu, właśnie o godzinie 8 rano od poniedziałku do soboty jest poranny rozruch, zapraszam. W ramach porannego rozruchu takie ćwiczenie zrobić, nawet jeżeli ja go nie wykonuję, to zróbcie sami, że te ćwiczenia robicie jako profilaktykę zdrowotną, tak? Luźny staw, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki pod kątem prostym, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. I znowu góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. To jest niesamowita sprawa, jak ta stopa się potem fajnie rozluźnia. I pamiętajcie o tym, że tutaj masaż łydki, masaż łydki, masaż łydki, masaż łydki, masaż łydki, masaż tutaj stopy od spodu, ale nie zapominajcie również, żeby zrobić masaż stopy od góry, tak? Bo tutaj też jest to wszystko ważne, żeby to fajnie rozmasować, pociągnąć stąd z góry, tutaj pociągnąć jeszcze wyżej, aż po samo kolano i zobaczycie, jak tutaj jest kość po stronie zewnętrznej, jak to po stronie zewnętrznej ta łydka jest potwornie napięta, tam będzie stal. Tutaj na środku może być ładnie, z tyłu, tu z boku może być ładnie, od strony zewnętrznej najczęściej jest niesamowita stal, to wszystko jest takie twarde, no i to trzeba rozluźnić. To rozluźnienie, no to mówię, albo robi fizjoterapeuta, albo masażysta, który tymi sprawami się zajmuje. Natomiast samemu też nie zaszkodzi robić, bo warto wspomagać pracę fizjoterapeuty, tak? Jeżeli będziecie sami wspomagać pracę fizjoterapeuty, macie dużo tematów z głowy, a terapia jest dużo prostsza do realizacji w praktyce. Mało tego, na dłużej starcza. Także u jednych osób będą to nawroty, które będą trwały, nie wiem, tam co pół roku, co rok, czy tam co 2 lata, a u drugich osób, które to wyleczą raz a dobrze, tych nawrotów nie będzie, bo one wiedzą, co zrobić, żeby tych nawrotów nie było. To tak w temacie, jak to się mówi, tej ostrogi piętowej, wydaje mi się, że temat wyczerpałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie teraz w komentarzach na czacie. Jeżeli nie macie pytań, a się ktoś będzie oglądał w innym terminie, to napiszcie w komentarzu pod filmem, tak, bezpośrednio pod filmem. Mało tego, ja w tej chwili przygotowuję ćwiczenia na staw skokowy, więc to będą i na ostrogę piętową i nie tylko. Przygotowuję ćwiczenia na staw skokowy, w związku z powyższym będą dostępne e-booki, być może filmy będą dostępne, także Dużo materiałów pomocniczych będziecie mieli dla siebie, żebyście mogli sami sobie jak najwięcej pomagać. Jeszcze jedno ćwiczenie, bo Wam pokazywałem blok tutaj paluchów, tak? A spróbujcie jeszcze ten duży paluch spróbować rozruszać, tak? Czyli góra, dół, góra, dół, góra, dół, tak? Sam duży paluch. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki i w koło w jedną stronę, w koło w drugą stronę. I znowu góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, na boki, w koło w jedną stronę i w koło w drugą stronę. I tak palec po palcu. I zobaczycie, jak fajnie to wszystko się u Was zmieni. Potem możecie sobie jeszcze zrobić tak, porozciągać tutaj, tak ja to pokazywałem już na filmie. Porozciągać, porozciągać, czyli palec po palcu tak sobie rozciągam, takie tutaj o, grabki takie fajne robimy. Nie łopatę, nie szpadel, tylko grabki, grabki robimy z palców. I potem jak dacie radę, to spróbujcie coś takiego zrobić, tak? O, cyk, pach, cyk, pach, cyk, pach. Czyli tak jakbyśmy pięść, ja spróbuję to z pięścią, tak? Otwarta dłoń, tak? Otwarta dłoń, zaciskamy. Otwarta dłoń, <laughs> zaciskamy. Otwarta dłoń, zaciskamy. Otwarta dłoń, zaciskamy. Bardzo fajne ćwiczenie ogólnie na stopę, staw skokowy, no i ćwiczenie na ostrogę piętową. I nie zapominajcie o wykorzystaniu piłeczki. Tutaj na stopę, masujemy stopę, a poza masowaniem stopy, stopa na piłeczkę na podłodze i sobie rozcieracie całą stopę, nie tam miejsce bolesne, tylko miejsce bolesne swoją drogą, ale ogólnie całą stopę, żeby cała stopa Wam się rozluźniła, bo pamiętajcie, że nie patrzymy na miejsce punktowe, które boli, tylko patrzymy na całość. A całość się zaczyna od czubka dużego palca, na kolanie się kończy. I wtedy macie super terapię, bardzo skuteczną, dużo się nie namęczycie i będziecie z tego zadowoleni. Tyle w tym temacie na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za komentarze. Jeżeli ktoś chciałby jeszcze, powiedzmy, skorzystać z tego, że jestem w Warszawie, zapisać się na wizytę, zapraszam, czy z ostrogą piętową, czy z kręgosłupem, czy z jakąkolwiek inną częścią ciała. Zapraszam, jestem jeszcze jutro i we wtorek, tak? W poniedziałek to raczej tutaj bardzo ciężko się będzie dostać, natomiast jutro tam są tam pojedyncze miejsca wolne i we wtorek są jeszcze pojedyncze miejsca wolne, także gdyby ktoś chciał, no to jeszcze może wykorzystać last minute. Jeżeli nie da rady teraz, no to potem za 2 tygodnie albo za miesiąc czasu, bo tu do Warszawy jest stosunkowo ciężko się dostać, chyba że ktoś trafi, mówię, farta, będzie miał last minute, więc o tym last minute Wam opowiadam. Także dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Jutro jest kolejny dzień, jutro jest niedziela, także jutro jest kolejny dzień. Bierzemy się jutro do pracy i Idziemy ku lepszemu. Dobrej nocy życzę. Do miłego zobaczenia w następnych filmach.